Pozdrowienie anioła, bądź pozdrowiona pełna łaski, Pan z Tobą. Obok modlitwy Ojcze Nasz stała się podstawową drugą modlitwą chrześcijaństwa. Ojcze Nasz podarował nam Chrystus. W pewnym momencie usłyszał prośbę od apostołów: Panie, naucz nas modlić się. I tę modlitwę im przedstawił. Wobec tego podarował ją Chrystus. Natomiast Zdrowaś Maryjo dał za pośrednictwem anioła Duch Święty. Jest to modlitwa Ducha. Również jej kontynuacja, którą podarowała nam Elżbieta, została przez nią wypowiedziana, jak mówi ewangelista, w duchu. Także odmawiając tę modlitwę, podobnie jak w podarowanym nam przez Pana Ojcze Nasz, modlimy się słowami Ducha Świętego. I ponieważ dzisiaj jest święto Maryjne i dzisiaj będziemy modlić się po mszy świętej akatystem, chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli modlitwie, którą odmawiamy przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I to jest tak, że na początku modlimy się słowami, które nas rodzice nauczyli, mówimy modlitwę, której nie rozumiemy, ale powtarzamy Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, chwała Ojcu. Tam niewiele dziecko z tego rozumie albo nic nie rozumie, ale powtarza i się modli. Kiedy człowiek dorasta, to zostawia często te modlitwy, których się nauczył, które związane są z katechizmem podstawowym. Te modlitwy zostawia i zaczyna z Bogiem rozmawiać, czyli odkrywa to, że modlitwa jest wzniesieniem umysłu i serca do Boga. Ale przychodzi moment taki, kiedy człowiek chce wrócić do tych starych modlitw, ale już w sposób świadomy, żeby one stawały się moją modlitwą. Tak jak moją modlitwą jest spontaniczna modlitwa, kiedy stoję przed Bogiem i to, co w sercu jest, przedstawiam Jemu. Więc żeby uczynić teraz, odkryć na nowo tę modlitwę, którą odmawiałem przez wiele lat w sposób taki bezrefleksyjny, to potrzeba w pewnym momencie zatrzymać się i zastanowić się, co ta modlitwa mówi, tak żeby ona była inspiracją mojej wewnętrznej rozmowy z Bogiem.
I dlatego chciałbym krótko zanalizować tę modlitwę Zdrowaś Mario, po to, żeby potem każdy mógł sam ją przekształcić, kiedy mówi odpowiednie słowa tej modlitwy, przekształcić swoją własną modlitwę, spotkanie z Bogiem. Otóż zauważmy, że Zdrowaś Maryjo składa się z dwóch części, które można określić jako medytację biblijną i modlitwę Kościoła. Pierwsza część to jest medytacja biblijna, druga część to modlitwa Kościoła. Przez wiele wieków modlitwa Zdrowaś Maryjo była dokładnym powtórzeniem ewangelicznego pozdrowienia Gabriela i Elżbiety. Błogosławionaś, któraś uwierzyła. Oto witaj, raduj się Maryjo. Te dwa momenty pozdrowienia, one zostały razem połączone. I teraz rozpoczyna się Hajre, raduj się. Od tego pozdrowienia anioła, można powiedzieć, zaczyna się we właściwym sensie Nowy Testament. I warto sobie to uświadomić. My mówimy po polsku zdrowaś. To niedokładnie odpowiada treści tego słowa tutaj użytego, stąd jak zauważyliście, jak odmawiam różaniec tutaj razem z wami, to mówię raduj się Maryjo, a nie zdrowaś Maryjo. Bo tutaj zdrowaś Maryjo, zbawienie świata rozpoczęło się od tych słów. Zbawienie wobec tego każdego człowieka związane jest z tą modlitwą, związane jest również i ze mną, bo tu się rozpoczyna dzieło zbawienia. Każdy z nas może powiedzieć, że ze mną właśnie rozpoczyna się dzieło zbawienia. Od tego spotkania, którego owocem będzie wcielenie. Raduj się, pozdrowienie Maryi przez anioła określone jest u świętego Łukasza greckim słowem haire, zwyczajowo używanym w tamtych czasach, a przetłumaczony później na łacinę ave. W swoim pierwotnym znaczeniu nawiązuje do czasownika weselić się, radować się. To pierwsze słowo anioła nie pokrywa się ze zwykłym życzeniem pokoju, hebrajskim shalom, które oznacza nasze dzień dobry. Stanowi raczej echo przepowiedni radości mesjańskiej kierowanej przez proroków do córki Syjonu. Tu trzeba cofnąć się do księgi Zachariasza i Sofoniasza. Radość zapowiadana przez anioła jest radością mesjańską, radością eschatologiczną, wyrażoną przez Sofoniasza, który żył w VII wieku przed Chrystusem.
W skierowanym do Maryi pozdrowieniu anioła zostało powtórzone i zaktualizowało się proroctwo Sofoniasza, który pisał tak. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk Izraelu, ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Pan twój Bóg jest pośród ciebie. Pan jest pośród ciebie. W dosłownym znaczeniu, tutaj przekładzie, znaczy jest w twoim łonie dosłownie. Maryja stała się więc Arką Przymierza, miejscem rzeczywistego zamieszkania Pana. I to teraz samo pierwsze to słowo pozdrowienia o tym mówi. Potem błogosławiona jesteś między niewiastami. To wyrażenie semickie w stopniu najwyższym, najbardziej błogosławiona. Pełna łaski. Co to jest łaska? Łaska to znaczy nieskończone życie Boże, które staje się naszym udziałem. Otrzymujemy udział w łasce Boga w sakramencie chrztu. Znaczy, że to jest samo udzielający się Bóg człowiekowi. To jest łaska uświęcająca. Pełna łaski to znaczy, że Maryja jest pełna obecności Boga, a więc nie ma w niej miejsca na grzech. Patrzymy z radością na pełno łaski i prosimy w tym momencie, aby pomogła nam mówić nie grzechowi i mówić tak Bogu. Więc wtedy, kiedy wypowiadam to słowo pełna łaski, to wewnątrz jest moja modlitwa do Boga, akt strzelisty, żeby pomógł mi mówić nie grzechowi, mówić tak Bogu. Potem Pan z Tobą. Oto całą swoją ufność położyła w łasce Boga i nie miała żadnego innego zabezpieczenia, jak tylko oparcie w Nim. I dopiero i tak biegnie to pierwsze połączenie tych dwóch pozdrowień anioła i Elżbiety. I dopiero w XIII wieku tę frazę biblijną uzupełniono jednym słowem Jezus. Ono ogromnie wzbogaciło ową modlitwę, bo w centrum znalazło się najważniejsze imię, o którym święty Paweł napisał, że na imię Jezusa zgięło się każde kolano. I to spowodowało silniejsze odniesienie do Chrystusa. Imię Jezus jest sercem tej modlitwy. Tradycyjne tłumaczenie tego imienia oznacza Bóg zbawia. Czyli z wdzięcznością wypowiadam to imię, bo ten, który nosi zbawienie w swoim imieniu, przecież jest moim zbawcą.
I teraz mamy drugą część modlitwy Zdrowaś Mario. I kiedy ona powstała? Powstała, kiedy w Europie panowała dżuma. Czarna śmierć to jedna z największych epidemii w dziejach ludzkości, panująca w XIV-wiecznej Europie. Epidemia wybuchła w Azji Środkowej, w Chinach, skąd przez jedwabny szlak w 1346 roku dostała się na Krym, a stamtąd rozprzestrzeniła się na basen Morza Śródziemnego i całą Europę. Szacuje się, że zaraza ta spowodowała od 30 do 60 śmierć od 30 do 60 ludności Europy. I w tych recytowanych słowach pozostał ślad grozy tamtych dni. Wtedy powstała ta druga część Zdrowaś Mario. Ono, jeżeli ktoś to wiedział, to w sposób szczególny, z szczególnym takim wewnętrznym nastawieniem i emocją odmawiał wtedy, kiedy była epidemia za naszych czasów, która przyszła też z Chin. Otóż w XIV wieku, w czasie takiej epidemii, powstała druga część Zdrowaś Mario. Oto w recytowanych słowach pozostał ślad grozy tamtych dni, teraz i w godzinę śmierci. Te dwie rzeczywistości spotykały się razem w dniach epidemii. Ludzie, szukając ratunku, uciekali się do Maryi. Mówili w godzinę śmierci, bo ta godzina mogła nadejść w każdym momencie. Druga część modlitwy Zdrowaś Maryjo jest modlitwą Kościoła. Mówi ona o potrzebie wstawienniczej modlitwy Maryi w naszych najważniejszych chwilach życia. Także ta część doskonale wyraża ducha Biblii, ducha ubogich Jahwe, ludzi ubogich jak Maryja. Ona całą swą ufność położyła w łasce Boga, w nim miała jedynie oparcie i dodanie prośby Święta Maryjo nadało tej modlitwie podwójny charakter. Wyraz uwielbienia i jednocześnie prośby skierowanej do Maryi. Więc z jednej strony jest to uwielbienie w pierwszej części, a w drugiej części prośba skierowana do niej. Jeżeli żeśmy przyjrzeli się tej modlitwie, to teraz możemy ją spokojnie odmawiać, ale w taki sposób, żeby ona powoli stawała się naszą modlitwą, tak jakbyśmy sami ułożyli ten tekst, te słowa, tak żeby one stały się nowe. I w ten sposób powoli powinniśmy odkrywać wszystkie modlitwy dzieciństwa, do których wracamy już nie na zasadzie odmawiania bez myślenia, ale odkrywamy tam wiarę, która została zawarta przez wiele pokoleń.
To modlitwy są bardzo piękne, bo tam nałożyła się wiara pokoleń wielu, cała historia wiary. Tylko trzeba spokojnie przyjrzeć się wszystkim. Ojcze nasz, pod Twoją obronę, zdrowaś Mario, Anioł Pański i tak dalej, i tak dalej. Każdą by się przydało rozważyć.